Cześć! Chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć parę słów o dronie Mavic Mini, którego posiadam już od około 8-9 miesięcy. Jest to pierwsza wersja tego drona. Teraz na rynku dostępna jest wersja druga, która ma poprawione właściwości, ale o tym możecie przeczytać więcej w necie. One są bardzo zbliżone ze sobą. Oczywiście ten nie nagrywa w 4K, ten nagrywa w rozdzielczości maksymalnej 2,7K w 30 klatkach. Tamten nowy dron, czyli wersja druga, nagrywa już w 4K w 30 klatkach, no i tam w innych klatkażach również. Więcej szczegółów możecie sobie poczytać w internecie. Teraz tak, chciałbym powiedzieć, do kogo jest ten dron kierowany. Według mnie oczywiście. Na początku, zanim jeszcze on wszedł na rynek, wersja pierwsza, zanim weszła na rynek, DJI promowało się, że wypuści drona do selfie. Czyli idealnego drona na jakieś wycieczki, nie wiem, gdzie będziecie sobie jechali, będziecie chcieli sobie zrobić fajne zdjęcie, czy nagrać jakieś krótkie wideo, do tego będzie się nadawał super. Czy on jest przeznaczony do jakiejś profesjonalnej fotografii? Zdecydowanie nie. To nie jest dron dla fotografów, filmowców, czy jakichś osób, które myślą, że tutaj nagle zrobią wielkie produkcje filmowe i będą nagrywać, nie wiem, samochody, motocykle, jakieś wielkie wyścigi, takie rzeczy. To nie jest dron dla takich osób. To jest urządzenie dla osób, które dużo podróżują i zawsze chciałyby zrobić sobie na przykład jakieś zdjęcie z fajnej perspektywy. Ten dron na to pozwala i naprawdę świetnie się sprawdza. Teraz tak, są dwa zestawy. Zestaw rozszerzony, który ja mam tutaj, oraz zestaw podstawowy. Zestawu podstawowego w obydwu przypadkach, zarówno w wersji pierwszej, jak i w wersji drugiej, według mnie nie warto kupować, ponieważ jest on niewystarczający. Jedna bateria, która jest w tym zestawie podstawowym, starcza na około 20 minut lotu tym dronem, co jest no, niewystarczające, tak? Z tymi dronami jest tak, że aby wykonać jakieś ujęcie, zrobić fajne zdjęcie, musimy się do tego zdjęcia dobrze ustawić. Sam etap ustawienia drona w interesującej nas pozycji będzie nam zajmował kilka minut. Czyli jeśli na przykład wykonanie jednego ujęcia zajmie nam 5 minut, no to możemy zrobić 4 takie ujęcia na jednej baterii, co jest po prostu według mnie niewystarczające, bo Następnie tą baterię musimy ładować przez około, ja wiem, 2 godziny, coś takiego. Więc no, oczywiście musimy mieć ze sobą jakiegoś powerbanka albo ładować to po prostu w domu czy w mieszkaniu. Dlatego bardzo ważną rzeczą jest, żeby zakupić sobie taki zestaw rozszerzony. W zestawie rozszerzonym posiadamy w ogóle nieprzydatne osłony na tego drona. One służą niby do latania w pomieszczeniach, czego nie polecam, ponieważ ten dron jest dosyć silny mimo swojej małej wagi. No i można coś tam uszkodzić, jakieś kwiatki pociąć, różne rzeczy ściągnąć z szafek. No jest to dosyć niebezpieczne, nie ma się co w to bawić. Zresztą on może i tak mimo tych osłonek zostać uszkodzony. Więc te osłonki zostawiamy w pudełku, o nich zapominamy albo sprzedajemy, może ktoś je kupi. W każdym razie ważniejsze rzeczy to widzimy tutaj. Są to 3 baterie oraz hub do ładowania tych baterii. 3 baterie starczą nam spokojnie na około godziny w powietrzu, co jest w zupełności wystarczające, jest nawet nadmiarowe, bo dwie baterie już by wystarczyły. Możemy oblatać naprawdę bardzo duże obszary, oczywiście wszystko zgodnie z przepisami, wiadomo, żeby wykonać sobie fajne zdjęcia. 3 baterie to jest naprawdę cały dzień, można tego drona mieć przy sobie i jakieś tam rozsądne zdjęcia, ujęcia nim kręcić. Koszt zakupu takiego drona to jest około 2000 zł. Nie będę się rozwodził tutaj nad jakimiś różnymi ofertami, wiadomo jak to jest w internecie. Jeden sprzedawca sprzedaje w takiej cenie, jeden ma promocję, to zależy. W każdym razie cena zestawu rozszerzonego jest to około 2000 zł, 2200, od tam powiedzmy 1800 do 2200 można powiedzieć. Ten nowszy dron jest oczywiście troszkę droższy. W każdym razie cena jest niska jak na drona, który posiada GPS, dobrą kamerę z gimbalem, dobry przesył tych danych na telefon, fajny zasięg. Jest wykonany naprawdę z wysokiej jakości materiałów i jest to firma, która na świecie zajmuje tak naprawdę pierwsze miejsce w produkcji dronów użytkowych dla ludzi. Gdzie wpiszecie dron i wyszukacie to, no to na pewno wyskoczy Wam w pierwszych trzech wyszukiwaniach DJI albo nawet pierwsze jako DJI. Więc jest to pewność, że dron jest wysokiej jakości, ale oczywiście nie można się spodziewać tutaj jakichś, tak jak mówiłem na początku, wielkich wyników, nagrywania produkcji filmowych czy takich rzeczy, ponieważ ten dron nie jest do tego przeznaczony i nie powinien być do tego stosowany. Oczywiście może, jeśli ktoś ma takie umiejętności, żeby wideo w niższej rozdzielczości tak fajnie zgrać, żeby to ludziom się podobało i chcieli to oglądać gdzieś tam szerzej, ale do takich podstawowych, prywatnych zastosowań ten dron sprawdzi się najlepiej. Tak, co dostajemy jeszcze w zestawie? W zestawie rozszerzonym dostajemy ten case, w którym możemy drona przechowywać. Teraz ja Wam pokażę ten case. Dron właśnie to jest ten case. I tutaj w środku mamy drona. On jest fajny, zamykany, on jest prawdopodobnie wodoszczelny, w jakimś deszczu można go trzymać bezproblemowo. Ja tutaj trochę tego drona tak muszę schować, bo już mam go oznaczone swoimi numerami operatora, zgodnie z przepisami, które weszły w tym roku. O tym zrobię kolejny filmik, żeby Wam wyjaśnić, jak w szybki i prosty sposób możecie się zarejestrować po zakupie takiego drona, żeby nim legalnie latać. To jest naprawdę chwila roboty i już macie pewność, że jeśli ktoś Was zatrzyma, zapyta, co Wy tam robicie, to jeśli będziecie się trzymać odpowiednich wytycznych, no to żadnego mandatu na pewno nie dostaniecie. Mamy kontroler, ja tutaj mam taką naklejkę, ona jest przeze mnie naklejona, więc mamy kontroler, już mam wkręcone tutaj drążki. Kontroler jest rozkładany, tutaj wkładamy oczywiście telefon. No, nie będziemy wchodzić w szczegóły. Myślę, że dużo filmów już było o tym dronie, to nie jest tematem tego wideo. Ja bardziej chciałbym, oczywiście mamy jeszcze miejsce na jakąś tam instrukcję czy zapasowe śmigła, jak w tym przypadku ja sobie trzymam, oraz ten hub z bateriami, który tutaj sobie fajnie siedzi. Teraz tak, dlaczego ja chciałbym zrobić ten film? Ponieważ chciałbym powiedzieć, że dla osób, które szukają, tak jak ja szukałem na początku, czyli tak, wyjeżdżam sobie w góry albo w inne ciekawe miejsce, gdzie oczywiście ja mam możliwość latać tym dronem, jeżdżę na wycieczki rowerowe, czy gdzieś tam spaceruję. Chciałbym sobie zrobić zdjęcie, fajne ujęcie, jestem najczęściej sam albo w dwie osoby. Chcielibyśmy zrobić sobie fajne zdjęcie na jakiejś górce, skarpie. Mamy do tego możliwość. Puszczamy tego drona, startujemy, to jest dosłownie kilka minut, żeby go rozłożyć i wystartować. Robimy zdjęcie, składamy, wracamy, czy idziemy dalej, tak? Na tych trzech bateriach naprawdę cały dzień można sobie, nie wiem, zaplanować jakąś wycieczkę i przez cały dzień użytkować tego drona właśnie do takich celów. Oczywiście nie polatamy nim 3 godziny, bo musielibyśmy mieć dużą ilość baterii, ale do takich wycieczek czy jakiegoś aktywnego spędzaniu czasu sprawdza się świetnie. Na przykład będąc na plaży można nagrywać filmy Z jakiejś zabawy w wodzie, czy gdzieś tam. Oczywiście wiadomo, trzeba uważać, żeby go gdzieś tam nie zamoczyć, żeby on nie spadł, ale no to jest jasna sprawa. Co innego. Myślę, że bardzo dużo w takim życiu codziennym jest sytuacji, gdzie ten dron się przyda. Jakieś zabawy okolicznościowe, jakieś spotkania rodzinne, coś takiego. Zawsze można zdjęcie zrobić większego grona, z większej odległości, fajny kadr złapać, czego zwykłym telefonem no, ciężko zrobić, tak? Ciężko, żeby ktoś stał 10 metrów nad nami i zrobił jakieś fajne ujęcia. W swoim oprogramowaniu umożliwia użycie już gotowych takich mini scenariuszy, tak? Że on dron odlatuje od nas albo krąży wokół nas, to są jakieś tam różne opcje, z których możemy skorzystać bez jakiegoś wielkich umiejętności sterowania tym dronem tak naprawdę przy zachowaniu ostrożności. Więc dla kogo jest ten dron? Na pewno dla osób, które nigdy wcześniej nie miały do czynienia z żadnymi dronami, z żadnymi statkami powietrznymi, ani innymi rzeczami zdalnie sterowanymi, nic takiego. Nie muszą się znać w ogóle na fotografii, ze wszystkim sobie dadzą radę. Obecnie zgodnie z przepisami taka osoba sterująca dronem musi mieć powyżej 14 lat. Jeśli tych 14 lat nie ma, to musi być pod nadzorem osoby dorosłej plus inne wytyczne. O tym więcej dowiecie się w przepisach. Obecnie takiego drona również trzeba zarejestrować na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego, o którym, tak jak mówiłem, filmik jakiś zrobię, żeby to szybko pokazać, co z czym się je. Ale jest to proste, nic to nie kosztuje i jest to bardzo szybkie. Następnie wystarczy drona oznaczyć swoim numerem operatora, który zostanie nam nadany. No i wtedy możemy bezpiecznie tego drona użytkować zgodnie z prawem. Co tutaj jeszcze można o nim powiedzieć? No myślę, że to jest naprawdę fajna sprawa. Ja używając go w różnych warunkach atmosferycznych, czy to w jakiś bardzo ciepły dzień, czy w ponury, pochmurny, zawsze te zdjęcia wychodzą fajnie. I w nocy oczywiście no to jest bardzo mała matryca, więc w nocy zdjęcia są kiepskiej jakości, ale to też no, jest też duże zagrożenie, tak, żeby latać w nocy gdzieś tam, gdzie ledwo tego drona widzimy. Lepiej latać sobie właśnie w lato, jakieś wycieczki, wyjazdy i nagrywać siebie i swoich znajomych, łapać te chwile, no, co jest tak naprawdę najważniejsze. Także tak prezentuje się ten dron. On jest bardzo lekki, tak jak tutaj producent go reklamuje, on jest poniżej 250 gramów jego masa, więc to też nam pozwala korzystać z takich przepisów powiedzmy delikatnych dla <laughs> nas, że nie kosztuje nas to, nie potrzebujemy jakichś wielkich uprawnień. Jest składany, mały, także no wszystko tutaj fajnie, fajnie działa. Oczywiście zalecam jego użytkowanie pod nadzorem osoby dorosłej, ponieważ tutaj no, te kręcące się śmigła mogą jakoś tam pokaleczyć młodszego użytkownika, czy po prostu ten użytkownik może go uszkodzić, tak? Ale to już zależy od Was, komu tego drona kupicie, czy to będą urodziny, czy inna okazja i kto będzie z niego korzystał. Ja go na pewno polecam, bo jestem z niego mega zadowolony i nie żałuję. Gdybym miał go kupić ponownie, to prawdopodobnie wybrałbym oczywiście wersję drugą, która ma lepsze właściwości nagrywania wideo, czyli wyższą rozdzielczość, no oraz trochę tam lepsze pakiety baterii, pakiety akumulatora. Tak. Chociaż jeszcze wspominając o drugiej wersji tego drona, co mi się nie podoba, to to, że w drugiej wersji kontroler nie jest już tak mały i kompaktowy jak w tej wersji pierwszej. Jest już duży i dosyć toporny, nie możemy go schować do tego pokrowca, co według mnie jest minusem, bo w dronie, którego traktuję jako selfie dron, czyli drona do takich tam zdjęć, które sam sobie wykonuję i mogę go przenosić w plecaku, w jakiejś małej torbie, czy po prostu gdzieś przy sobie cały czas. Z tym dużym kontrolerem będzie to na pewno problematyczne i trudniejsze do wykonania niż z tym małym. Aha, jeszcze nie wspomniałem. Jest aplikacja DJI Fly, która umożliwia nam montowanie, takie szybkie bardzo montowanie z filmików, które nagraliśmy, jakieś krótkie historie. Jest to wszystko dostępne na telefony z iOS-em i z Androidem, więc to nie jest problemem używanie tego. Tak jak mówię, no zdjęcia na mediach społecznościowych typu Facebook, Instagram, YouTube, Twitter czy cokolwiek jeszcze ktoś tam używa, sprawdzają się świetnie. Jest to nieduża rozdzielczość, ale wystarczająca do tego, żeby mieć naprawdę fun z latania i fun z łapania takich ujęć, których no nie zrobimy będąc na ziemi. To jest też dla niektórych spełnienie marzenia o lataniu, spełnienie jakichś takich myśli, że fajnie jest widzieć coś ponad innymi. Jest to fajna rzecz, której polecam i na pewno warto tego spróbować. Czy jest to dobry pomysł na prezent dla dziecka? Niekoniecznie. Oczywiście musi być pod nadzorem, jednak sami zadecydujcie, są to już dosyć Większe pieniądze, tak? Około 2000 zł. Jeśli ktoś ma, że może dać dziecku, aby ono go zepsuło, nie ma problemu, jak najbardziej, będzie się świetnie bawić przy psuciu tego sprzętu, ale dla osób rozgarniętych będzie to świetna sprawa. Także polecam. Oczywiście to nie jest żadne sponsorowane, wiadomo, chciałbym, ale nie ma szans. Także polecam tego drona. W następnym filmie postaram się pokazać, jak go zarejestrować, jak zarejestrować siebie jako operatora i móc bezpiecznie korzystać zgodnie z przepisami z jego właściwości. Pozdrawiam Was, dzięki za obejrzenie tego filmu i zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i oczekujcie kolejnych materiałów. Cześć, trzymajcie się.